Witam na moim kanale, szczególnie Was, drogie skorpiony i skorpionice. Jeden z moich ulubionych żeńskich znaków. Dzisiaj postaram się powróżyć Wam na rok 2020 i zobaczymy, co ten tarot, drogie skorpiony i skorpionice, nam tutaj przekaże. Pasujmy jeszcze chwilkę te karty. To co, może już starczy, nie? Dobra. To dzielmy lać te kubki i co? I rozkładamy. W samym środku papież, czyli drogie skorpiony, ktoś w was wierzy, ktoś będzie na was spoglądał z takim zainteresowaniem, ktoś będzie chciał od was jakiejś informacji, jakichś rzeczy związanych z tajemnicami. Być może ktoś wam bardzo będzie chciał zaufać, a wy będziecie takimi papieżami jakby, czyli ktoś będzie chciał od was jakichś informacji dotyczących wiary, działania, filozofii, czegoś, sensu życia. Ktoś nie będzie wiedział jak i będzie na was spoglądał i chciał od was informacji. Może początek roku będzie troszeczkę usiany przeszkodami, bo jest tutaj siódemka buław, czyli ta karta, która mówi, że trzeba czasem pokonać te przeszkody, które wydają się trudne i skomplikowane, ale jak przyjdzie co do czego, nie, to wszystko będzie prostsze niż się wydawało, ale przez ten mur trzeba przejść, trzeba spróbować się zebrać i jak ten pan, który idzie tutaj przez jakieś belki, trzeba się nie bać, iść do przodu, a sprawa się na pewno rozwiąże sama. Jest jakiś tutaj wyjazd, być może w najbliższym czasie coś jeszcze ciekawego Was czeka wyjazdowo, bo tutaj szóstka mieczy często oznacza wyjazd, jakąś niespodziewaną wycieczkę, być może coś dalszego, jakąś przeprawę, która Was na pewno ucieszy i wprawi Was w dobry nastrój. Z drugiej strony, jeśli chodzi o przeszłość, jest tutaj papieżyca, Więc tutaj jakaś kobieta, której dla odmiany wy chcecie zaufać. Ale jest tutaj jakiś związek z tą kobietą, bo tu z jednej strony jest papież, z drugiej papieżyca. Więc tu jest osoba z przeszłości, która jest z wami ciągle jakoś związana. Między wami jest ciągle jakaś więź, mimo że to już jest troszeczkę, wydawałoby się, odcięte. Być może jakaś osoba z byłych związków, od której się nie potraficie do końca, drogie skorpiony, oderwać i która co jakiś czas wbija się znowu w wasze życie. I tutaj ten związek przez cały czas będzie trwał, nawet niewidoczny na zewnątrz. Czy to jest dobre, czy złe? Chyba dobry, bo tutaj jest dwójeczka kielichów, czyli ta karta, która oznacza związki. Być może tutaj się jakiś nowy związek rysuje, a ta osoba, która kiedyś była z wami w związku, będzie o to zazdrosna, spróbuje wam może troszeczkę zepsuć ten nowy związek, ale ten nowy związek się będzie klarował. Tu jest jakaś miłość, jakieś takie sympatie, tu jest odświeżenie się związku, jakaś miłość, która rozkwita na nowo. Z jednej strony tutaj jest ta stary związek, a z drugiej strony król mieczy, czyli jakiś silny mężczyzna, osoba, która ma dużo siły, energii, inteligencji, mądrości i tutaj was może nawet troszeczkę w jakiś sposób przekonywać do czegoś. Rycerz buław też mówi, że tutaj jest pełna ognia ta znajomość, bo tutaj rycerz buław to jest taki ognisty facet na koniu, pełen energii, ognia i siły do działania. Jeśli chodzi o sprawy materialne, finansowe, czwórka buław to jest karta, która mówi o zbiorach, plonach, dożynkach, takich momentach, kiedy wszystko, na co żeśmy zapracowali, zapracowały, przynosi efekty, daje dużo takich możliwości finansowych, kiedy te pieniądze, rzeczy takie materialne będą dla Was bardzo pomyślne. Ostatnią kartą jest dziesiątka kielichów, czyli te plony też są i zbiory dzięki jakimś osobom, które znaliśmy z przeszłości. Czyli ciągle tutaj ta przeszłość, te osoby, które mieliśmy kiedyś przyjemność lub nieprzyjemność znać, powracają do naszego życia. Uważajcie szczególnie na te osoby z byłych związków, które będą chciały Wam zakłócić takie życie uczuciowe i miłosne w najbliższym czasie, które będzie rozkwitać. Drogie skorpiony, jeszcze trzy karty wybiorę za Was.
I co tutaj jest ciekawego? Dokładnie to kiedyś zranienie w serce, które było, już się zarasta i teraz są momenty, kiedy już człowiek, jak ten wisielec, przemyślał, doszedł do ładu ze swoim życiem i może zaczynać nowe związki, jest otwarty na nowe miłości i ta stabilność nadchodzi. Nie bójcie się przeszłości, zapomnijcie o niej chociaż troszeczkę i otwórzcie się na przyszłość. Drogie Skorpiony, niech ten rok będzie dla Was pomyślny.